Cześć, witajcie serdecznie. Z tej strony Misiek z kanału NoToLecimy. Dzisiaj mamy pierwszy podczas wyjazdu do Czarnogóry dzień, w którym jest nieciekawa pogoda. Całą noc przechodziły burze, teraz na zmianę, raz słońce, raz burze. Wybraliśmy się więc na plażę położoną niedaleko miejscowości Petrovac, aby ją zobaczyć. Byliśmy tutaj podczas wyprawy statkiem do Budwy. Zaraz Wam wszystko pokażemy, jak wygląda ta plaża, bo naprawdę jest bardzo ciekawa. Jeżeli macie ochotę zobaczyć, to zostańcie z nami w tym pewnie krótkim odcinku. NoToLecimy! I zjechaliśmy przed chwilą pierońsko stromą drogą tutaj na dół. Droga jest gdzieś tam za tymi drzewami. Naprawdę bardzo kręta i bardzo... No to nie jest długi odcinek, około kilometra w dół, ale naprawdę zakrętasy są maksymalne. Parking kosztuje, mimo tego, że stały dwa samochody, siedział pan, kosztuje euraka. Chyba za cały dzień cztery euro. No i tak to wygląda. Drogę pokażemy wam, jak będziemy wyjeżdżać. A teraz macie widok na plażę. Plaża wygląda tak. Tutaj mamy kamyczek, ale tutaj mamy piaseczek, czego nie było widać ze statku, jak płynęliśmy do Budwy. Mówiłem wam, że plaża nazywa się Drobny Piasek, a nie było widać piasku. Ten piaseczek jest, tak jak wam teraz pokazuję. Dzisiaj jest też falka, naprawdę spora. Nie wieje wiatr, a jest duża fala. To ciekawa sprawa. Woda jest przepiękna, tak jak możecie zauważyć. Może wyjdzie zaraz słoneczko. Kolor zielonkawa, lazurowa, cudowna. Na plaży jest oczywiście wszystko, czego potrzebują ludzie do dobrego odpoczynku, czyli bary, jeden, drugi, widzę jakieś leżaki, tutaj jakieś takie leżaki na konstrukcjach drewnianych, żeby był ładniejszy widok z góry. Dzisiaj oczywiście nie ma ludzi, bo mamy taką pogodę. Co chwilę przechodzi jakaś burza czy delikatny deszczyk, ale wychodzi też na chwilę słoneczko, więc jest pusto. Ale no plaża wygląda tak samo, czy jest ładna, czy brzydka pogoda. My wtedy, płynąc do Budwy, przypłynęliśmy tym stateczkiem gdzieś w to miejsce, z tego co pamiętam. Tu statek wysadzał ludzi, którzy przepłynęli sobie z Petrowacza na opalanie i tutaj ich zostawił. Na dzień jutrzejszy zapowiadane są jakieś silne wiatry, dlatego widzę, że wszystkie parasole i wszystkie leżaki już są uprzątnięte.
I wskoczyłem na chwilę na tą drewnianą konstrukcję. Tutaj mamy takie łóżeczko, na którym możemy spędzać dzień. Potrzebny nam cień jest cień. Jakieś krzesełeczka do picia drinków. Parę takich, parę takich konstrukcji na plaży jest. Powiem wam szczerze, że nawet mimo braku słońca plaża wygląda pięknie. To świadczy, że woda jest super czysta, że nawet jak nie ma promieni słonecznych, to i tak ma swój piękny kolor. No i tak wygląda ta plaża w pełnej okazałości. Z tego, co mi się wydaje, to mamy tam jakiś domek, może to jest hotel albo czyjś prywatny dom, w którym można sobie przenocować. Tutaj przed nami widzicie teraz restaurację. Ona mimo tego, że na plaży są łącznie z nami cztery osoby, to jest otwarta. Przypuszczam, że też można coś zjeść. My akurat po śniadaniu, więc tym razem nie skorzystamy. Jeszcze rzut oka na plażę z innej perspektywy. Nie jest to duża plaża, ale myślę, że spokojnie wszyscy chętni się pomieszczą. No szkoda, że nie ma słoneczka. Myślę, że nie wyjdzie nawet na chwilę przez najbliższy czas, ale mogę wam z czystym sumieniem powiedzieć. Krystaliczna woda, piękny piasek, dalej oczywiście żwirek, ale jest też piasek, no i piękne widoki. To bez dwóch zdań. I muszę wam powiedzieć, że plaża tak nam się spodobała, że następnym razem, kiedy będziemy w Czarnogórze, a coś czuję, że nie będzie to za bardzo długi okres, to na pewno przyjedziemy i spędzimy tu cały dzień. Podczas tego wyjazdu już się nie uda, bo wyjazd zbliża się ku końcowi. No niestety, nie wszystko można zobaczyć i poczuć za jednym razem. Trzeba sobie coś zostawić na przyszłość. Samochodem do plaży można dojechać prawie pod same wejście. Tutaj mamy ostatnią część zjazdu, są miejsca parkingowe, więc dla każdego się coś znajdzie. Niestety, żeby tu zjechać dzisiaj, bramka jest zamknięta i czynny jest ten parking wyżej, ale pewnie w pełni sezonu, jak jest kupa ludzi, to spokojnie można sobie zjechać i tutaj. Nie wiem, czy to będzie widać, ale zobaczcie, jak profilowane są zakręty. Jeżeli ktoś jest nisko zawieszonym samochodem albo kamperem, no to nie ma szans tutaj wykręcić, bo tu, gdzie są pasy, to stoją w sezonie samochody, a tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo gruba sprawa, żeby to pokonać ciasno. Trzeba robić łuk. Zobaczycie drogę później. Tutaj macie fragment. Kamera pewnie spłaszcza, ale naprawdę podejście, podjazd jest bardzo, bardzo stromy i wysoki, a później jest jeszcze gorzej. Cennik za parking wygląda następująco.
Słonko tak bardzo niepewnie przebija się przez te gęste chmury, ale od razu, nawet jeżeli jest ciutkę słońca, woda staje się nieprawdopodobnie kolorystycznie piękna. I tu mamy tą pierwszą stromą część drogi, którą żeśmy pokonali z miejscami parkingowymi tam na dole. Tu mamy drugą część. Tutaj jak jest szczyt sezonu, to podejrzewam, że tu są też miejsca parkingowe. No tutaj trzeba mieć dobry ręczny na pewno, bo yy, można szukać samochodu w morzu. Możecie sobie wyobrazić, jak strome jest podejście. Teraz po widoku w dół. Strome pierońsko, ale warto. Warto. I ostatni rzut oka na plażę Drobni Pijesak. W dole piękny kolor morza. Cudo, a tam w oddali, gdzie są te drugie góry, schowana Budwa. I tu po tym dosyć stromym podejściu mamy większy parking, gdzieś na czterdzieści pięćdziesiąt aut. I tutaj zatrzymaliśmy się samochodem. I teraz będziemy pokonywać ten najbardziej stromy podjazd, ale to już na szczęście autem. Budka do płacenia. Wszystko, co potrzeba jest. I powolutku będziemy startować z parkingu. I zobaczycie teraz, jak stromy jest podjazd. Mam nadzieję, że nikt nie będzie zjeżdżał z góry. Jedziemy. Jeszcze deszczyk, piaseczek, więc fajnie, ślisko idealnie. Byleby nie trzeba było gdzieś stanąć po drodze. Oczywiście cały czas jedynka. I mamy pierwszy podjazd. To trzeba się rozpędzić, bo samochód nawet na jedynce tak średnio chce wjechać. Troszkę się opony ślizgają. Mam nadzieję, że wjedziemy. No tutaj wejść to jest koszmar. I tutaj bardzo ciasny zakręt. Byleby nikogo nie było. Opony buksują. I ostatni fragment. Nie ma, udało się. Fajnie, bardzo się cieszę, że nie trzeba było stawać. I jesteśmy, droga do Petrowacza, a tam droga do Budwy. I tak jak widzicie, zaczął znowu delikatnie kropić deszczyk. Taka to już dzisiaj chyba będzie pogoda przez cały dzień.
Podjedziemy jeszcze pod plażę Buljarica. Plażę Buljarica widzieliście z stateczku, jak płynęliśmy do Budwy i potem z powrotem. To zahaczył o plażę Buljarica, żeby wysadzić turystów, ale nie widzieliście plaży Buljarica z lądu. Więc jeżeli mamy już taką okazję, plaża Buljarica jest położona w drugą stronę Petrowacza, około trzech kilometrów od Petrovac, więc podjedziemy i pokażemy Wam, jak wygląda ta plaża. No i chmury połączyły się dzisiaj z górami, a tam w tle morze. Kurczę, tu nawet jak nie ma pogody, to jest pięknie. I wjeżdżamy do Buljaricy. To jest taka mała, nawet nie miasteczko, osada. Mała osada i z drogi głównej taką wąską właśnie dróżką dojedziemy zaraz do plaży. No, dużym minusem tej miejscowości jest to, że nie ma nawet chodników, więc naprawdę trzeba bardzo uważać. No i tak to wygląda. Zbliżamy się powoli do plaży. No nie za ciekawie. Tutaj jakieś takie, tutaj jakieś takie. Ciężko to nawet nazwać. I tu gdzieś się zatrzymamy na chwilkę, żeby skoczyć na plażę. I na końcu tej drogi mamy taki większy parking. Tam chyba jakiś kemping Buljarica, a tutaj już przybytki. I doszliśmy do plaży. Wygląda to dzisiaj groźnie. Chmury groźne, morze groźne, rozbujane. Ale mimo wszystko mi się podoba. Jest srogo i groźnie. Proszę bardzo, plaża Buljarica. Prawa strona, lewa strona. Tutaj jeszcze niepopakowane są leżaki, parasolki, więc liczą jeszcze, że w drugiej połowie września przybędzie ładna pogoda. Chmury są dzisiaj niziutko, góry pięknie parują. Zobaczcie, jak to wygląda. Też ma to swój urok. Słońce słońcem, ale takie chmury i góry, które dotykają tych chmur, to też jest piękny widok. Plażę Buljarica mieliście okazję zobaczyć ze statku, którym przypłynęliśmy w poprzednim odcinku. Było wtedy piękne słońce, więc macie ze stateczku ze słońcem, a z lądu bez słońca groźną czarnogórską plażę. Trzeba powiedzieć, że plaża Buljarica jest chyba jedną z większych plaż w Czarnogórze, dłuższych. Zaczyna się ona tam, gdzie teraz pokazuję palcem, i ciągnie się tutaj cały ten czas, aż pod tymi klifami.
Piaseczku nie ma, są kamyczki, ale też jest fajnie. Wzdłuż tutaj całej plaży ciągną się różnego rodzaju knajpki, restauracje, drink bary, aż do końca. Tam to chyba są nawet jakieś pokoje do wynajęcia, jakieś małe apartamenty, więc można mieć nocleg z widokiem na plażę Buljarica. Jest i słoneczko, pięknie, przebija się przez te chmury. A, ale grzeje. I ostatni rzut oka na plażę Buljarica. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że kiedyś tu jeszcze przyjedziemy. No i powoli kończymy odcinek, którego tak naprawdę w planach nie było. Dzięki tej pogodzie, nie najlepszej dzisiaj, pojechaliśmy i zobaczyliśmy super plażę Drobni Pijesak i zajechaliśmy na Buljaricę, na której już wcześniej byliśmy, ale wy, jak nie byliście, to mieliście okazję zobaczyć. Dzięki, że byliście z nami. Mam nadzieję, że skorzystacie, wpadniecie do Czarnogóry, odwiedzicie tę plażę. Zostawcie łapkę w górę, to dopinguje do nakręcania kolejnych filmów, więc łapkujcie, napiszcie w komentarzu, czy byliście w Czarnogórze i czy zamierzacie być. Dzięki serdeczne, pozdrawiam was bardzo, trzymajcie się, cześć!